Siemano, witajcie ziomale, z tej strony Rafi i jest dzisiaj ze mną jak zwykle Conan Barbarzyńca.
Siemano.
No i dzisiaj, jak widać, jesteśmy zmęczeni już, bo jest dwudziesta trzecia trzydzieści prawie. Yy, No i takiego audiologa chcielibyśmy nagrać, w którym powiem wam, co jest dalej z serią Kwadratowa Masarka, bo w ostatnim odcinku Minecraft Mini Games nie, nie powiedzieliśmy tego, ale Masarka będzie jednak zmieniał. Drugi sezon nie będzie polegał na wojnach gildii, bo coś tam się zrobiło. Nie, nie dogadaliśmy się z kolegami, ale będzie kwadratowa masarka na modach. Tak jak teraz kwadratowa masakra na modach jest sezon szósty, tak będzie sezon drugi Masarki też na modach.
Ui, rozumiecie to? Mody, teletubisie, jakieś Batmany w ogóle, ui.
Dosłownie. No i tak właśnie yy, kupujemy serwer na, yy, na takim hostingu jak level up kropka pro. To jest bardzo dobry hosting. Ostatnio była cena za dwadzieścia slotów z Forge'em, Bukkitem i mm, Forge Bukkit, co tam jeszcze było, chyba Tekkit. Było za dwadzieścia dwa złote, dwadzieścia slotów, a teraz się zmniejszyło do szesnastu złotych nagle. Dlatego my sobie kupujemy teraz serwer na dwadzieścia slotów. Jak będziecie chcieli, będziecie wbijać na ten serwer. Będę też...
No.
No i tak to po prostu się potoczy. No i tak właśnie tylko chcieliśmy to przekazać wam. A więc... No, to wszystko chyba, nie?
No.
No, a więc my się żegnamy z wami.
No.
Na razie. Do zobaczenia.
Na razie. Nara.
Cześć.